Baronski kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj rozpakujemy sobie dwa nowe kontrolery DualSense do PlayStation 5, żeby zobaczyć, jak prezentują się różne wersje kolorystyczne padów. Pokażę Wam modele ochrzczone jako Midnight Black oraz Cosmic Red. Zrobimy też rzut oka na edycję fioletową, której nie kupiłem, ale miałem w rękach. Sam szukałem podobnego filmiku, gdy przymierzałem się do zakupu nowych padów, więc stwierdziłem, że może Wam też się coś takiego przydać. Pokażę Wam króciutki unboxing, opiszę pierwsze wrażenia i porównam ze standardową białą wersją DualSense'a. Będzie krótko, ale mam nadzieję treściwie. Na rynku mamy oczywiście dostępne też inne wersje, jak choćby różową czy jasno-niebieską przechodzącą w turkusową, ale mi one do gustu akurat nie przypadły. Standardowa cena wszystkich oryginalnych padów DualSense to około 350 zł, natomiast mi udało się kupić w promocjach przed Black Friday'owych za 229 sztuka, więc wygląda na to, że na taką okazję warto czekać, jeśli gdzieś zobaczycie wyższą cenę. Zacznijmy może od opakowań. Tutaj niewiele się to różni od standardowego białego wydania, no i z przodu mamy od razu widoczne wersje kolorystyczne. Ja jako pierwszy model dodatkowy zakupiłem edycję Midnight Black, natomiast ostatnio dobrałem jeszcze wersję Cosmic Red. Zapłaciłem, tak jak wspomniałem, 229 zł. Może właśnie na tej edycji się skupimy, jeśli chodzi o odpakowanie pudełka, bo przecież niczym to się nie różni w przypadku wersji czarnej. Ciekawiła mnie mocno ta wersja kolorystyczna, czyli ta Cosmic Red, bo wiedziałem, że nie jest to taka standardowa krwista czerwień, a raczej czerwień przechodząca w róż. No i rzeczywiście się to potwierdziło. W pudełku znajdziecie w zasadzie sam kontroler z dwiema małymi książeczkami dotyczącymi bezpieczeństwa użytkowania. No i jak widzicie, sam kontroler robi bardzo dobre wrażenie, mi przynajmniej bardzo się podoba. Choć nazwano go Cosmic Red, to ja bym bardziej określił go jako głęboki róż albo jakaś forma koloru magenta z większą domieszką czerwonego. Żeby Wam pokazać różnicę pomiędzy prawdziwym kolorem czerwonym, na ujęciu porównuję pada z nagrywarką AverMedia Game Capture HD+, którą nagrywam dla Was obecnie materiały wideo z PS5 czy Xboxa Serii X i jak sami widzicie, różnica jest spora. Design samego pada w porównaniu z wersją białą jest praktycznie identyczny. Z przodu górna część w kolorze Cosmic Red, a dolna z gałkami już czarna z takiego samego matowego materiału jak w edycji standardowej. Przyciski naturalnie są transparentne, wyglądają bardzo ładnie, profesjonalnie można by powiedzieć. Z tyłu opis produkcyjny, widać, że sprzęt wyszedł z Chin, niestety albo stety, a jako że to jest oficjalny kontroler, na rączkach możecie znaleźć maleńkie wypustki w kształcie znaków znanych z przycisków geometrycznych, czyli krzyżyka, kółka, trójkąta i kwadratu. Podsumowując, wygląda to bardzo ładnie i fajnie, że nie jest to wersja taka typowo czerwona, tylko bardziej w stylu czerwonej magenty.
Przejdźmy teraz do wersji Midnight Black. Pominę już odpakowanie, bo nie ma tam niczego innego w porównaniu z wersją Cosmic Red. Sam kontroler bardzo mi się podoba, bo jest cały w jednym kolorze. Wiem, że sporo osób, w tym zresztą i ja, niespecjalnie przepada za standardową białą wersją DualSense'a ze względu na pomieszanie białego z czarnym. Według mojej opinii prezentuje się to średnio i zdecydowanie wolałbym, żeby do konsoli od premiery dodawana była właśnie pokazywana teraz wersja Midnight Black. Okej, może i jest nieco nudna, ale wolę to niż kontrowersyjne pomieszanie w wersji białej. Cały kontroler ma pokrycie czarne matowe i wygląda bardzo ładnie. Tutaj również nie jest to taka typowa mocna czerń, to raczej czerń przechodząca w grafit i zwłaszcza w mocnym naturalnym świetle będzie to dobrze widać. Ja akurat nagrywam film w listopadzie, za oknem szaro, śnieżnie, więc ciężko mi wam to dokładnie pokazać, ale mam nadzieję, że wiecie, co mam na myśli. No i na koniec mały rzut oka na wersję fioletową, której ja nie kupiłem, ale miałem ją w rękach. Cóż, jest w porządku, ale jak dla mnie ten fiolet jest nieco zbyt ciemny. W ogóle Sony według mnie poszło trochę za bardzo w skrajne warianty. Fioletowy jak dla mnie za ciemny, a różowy czy ten jasno-niebieski zbyt jasne. No ale to naturalnie kwestia gustu. Podsumowując, jak dla mnie z wszystkich dostępnych wersji kolorystycznych najładniejsze to Midnight Black i Cosmic Red, ale jeśli miałbym wybierać tylko jedną, postawiłbym chyba na tę ostatnią. Cieszy oko, od razu wyróżnia się spośród innych padów, gdy leży w większej kupce kontrolerów. Sam jednak wolałbym, żeby japońska firma nieco bardziej się wysiliła i zaproponowała nam więcej edycji limitowanych związanych z najważniejszymi markami PlayStation, bo jest ich ciągle zbyt mało, są ciężko dostępne, a jeśli już są, to ceny odstraszają. Dajcie znać w komentarzach, które kolory sami wybraliście i które uważacie za najładniejsze. Zgadzacie się ze mną, czy jednak macie zupełnie inne zdanie? Czekam na wasze opinie, a tymczasem to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że ten krótki film się wam przyda i do usłyszenia już niebawem.